Czy można pracować z wieloma pytaniami kwantowymi naraz? Czy lepiej skupić się tylko na jednym? To jedno z najczęstszych pytań, a odpowiedź może cię zaskoczyć, bo to zależy od ciebie i twojej energii. Zacznijmy od tego, że pytania kwantowe to nie afirmacje. To nie jest wkuwanie jednego zdania do podświadomości. To raczej otwieranie drzwi do nowych możliwości, zaproszenie podświadomości do współtworzenia z tobą nowej, lepszej rzeczywistości. Dlatego nie ma jednej sztywnej liczby, ile powinno się stosować pytań, ale są pewne zasady, które warto znać. Jeśli słuchasz nagrań z pytaniami kwantowymi w podobnym temacie albo tematach powiązanych ze sobą, na przykład self-concept, finanse, praca, możesz spokojnie słuchać nawet kilkudziesięciu pytań w tym samym czasie, bo każde z nich dotyka tego samego obszaru, ale z innej strony. Jedno poruszy emocje, drugie aktywuje nowe przekonanie, trzecie wzmocni twoją sprawczość, a czwarte sprawi, że coś już zamanifestuje się w rzeczywistości. To trochę jak układanie puzli. Każde pytanie jest jednym elementem, które dopełnia całość. Jeśli natomiast pracujesz aktywnie, czyli samodzielnie zadajesz sobie pytania w ciągu dnia, zapisujesz je, powtarzasz je często w myślach, wtedy najlepiej wybrać jedno, dwa, trzy główne pytania, które najmocniej z tobą rezonują. Takie, które czujesz w ciele, które poruszają coś głębiej. Powtarzaj je przez kilka dni lub tygodni i obserwuj, jak twoja energia się zmienia, jak pojawiają się synchroniczności, nowe sytuacje, nowi ludzie. Najważniejsze jest jedno: testuj na sobie. Nie ma uniwersalnego przepisu. Każdy z nas ma inną wrażliwość energetyczną, inne tempo integracji i inne wzorce w podświadomości. Dla jednej osoby 30 pytań dziennie lecących ciągle w tle to świetny sposób na szybkie przekształcenie rzeczywistości, a dla innej to chaos, rozproszenie i frustracja, które nie przyniesie żadnych konkretnych efektów. Dlatego zaufaj sobie i zobacz, co naprawdę ci służy. Pamiętaj też o tym, że niektóre pytania zadziałają natychmiast. Zobaczysz zmianę w ciągu kilku godzin, może dni. Pojawi się impuls, wiadomość, pomysł, synchroniczność, ale inne pytania potrzebują czasu, bo dotykają głębszych warstw twojej podświadomości. One dojrzewają powoli, czasem tygodniami, miesiącami lub latami. Dlatego warto mieć kilka różnych pytań, krótkofalowych i długofalowych, żeby proces manifestacji był płynny, naturalny i stabilny. Pamiętaj, w pytaniach kwantowych nie chodzi o ilość, tylko o otwartość, systematyczność, uważność i zaufanie do procesu. Niech każde twoje pytanie będzie jak klucz, który otwiera kolejne drzwi w tobie. A ty, z iloma pytaniami kwantowymi pracujesz w tym momencie? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil, jeżeli chcesz więcej takich treści.